Witam wszystkich widzów na naszym kanale, mówi do Was D J Tomasz trzydzieści dziewięć, z tej strony wasz ulubiony youtuber. Dzisiaj Wam chcę zaprezentować w pokazie slajdów moje najnowsze zdjęcia czarno-białe zima roku dwa tysiące drugiego w miejscowości Kroczyce. Dziękuję za oglądanie pokazu slajdów. Oczywiście zapraszam do innych filmów, materiałów, podcastów. Do zobaczenia, do usłyszenia, a mówił wasz ulubiony youtuber D J Tomasz trzydzieści dziewięć. Pa, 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 trzymajcie się moi kochani widzowie, cieplutko.